Cześć, witam Was na kanale Fajna Telewizja. W dniu dzisiejszym z cyklu napraw podwórkowych pokażę Wam, jak zregenerować zaciski hamulcowe oraz wymienić klocki w przodzie w C-Maxie. Również równoznaczne jest to z Focusem dwójką Mondeo, Fusion, Fiesta. Układy są te bardzo podobne, także zapraszam Was do oglądania. Podczas tej naprawy przydadzą nam się zestawy do wyciskania tłoczków. Można je zakupić na internecie, na portalach aukcyjnych. Nie za niedużą kwotę, pomimo tego, że zestaw wygląda dosyć profesjonalnie, ale spokojnie wystarczy. Oczywiście nie jest to zestaw na jakieś profesjonalne prace przy wymianach klocków hamulcowych, ale spokojnie do Waszej wymiany wystarczy. Pasuje do szeregu różnych układów, także musicie tylko dopasować końcówkę, która odpowiedzialna będzie za wciśnięcie Waszego tłoczka, w zależności jaki rodzaj tłoczka i jak cylinderek jest tam dopasowany, musicie taką końcówkę założyć. Oczywiście nie zapomnijcie o Waszym bezpieczeństwie, aby podeprzeć z tyłu koło, jeśli oczywiście chodzi tutaj o przód, czymś zablokować, aby samochód nam się nie obsunął. Przede wszystkim, co ważne, wasze bezpieczeństwo. No i zabieramy się za odkręcenie koła, aby dostać się do naszych klocków hamulcowych. Pamiętajcie, aby przed jeszcze zakupem klocków sprawdzić po prostu, czy wasze klocki nadają się do wymiany, zweryfikować ich stan, czy rzeczywiście to one powodują problem z hamowaniem, bo tutaj może też być różnie, na przykład może to być pompa ABS, może to być ciśnienie w układzie całym hamulcowym. Zweryfikujcie sobie ten problem, czy nie ma żadnych wycieków po zdjęciu koła. Do wszystkiego mamy dostęp, więc możemy bez problemu sobie to zweryfikować, czy żaden z układów hamulcowych nie stwarza problemu. Jeśli nie i jeśli zobaczycie, że wasze klocki są już dosyć cienkie, dosyć zdarte lub też jeździcie przez jakiś czas na nich, no to należy je oczywiście wymienić. Warto też sprawdzić waszą tarczę hamulcową, gdyż przy wymianie powinno się też pomyśleć o tarczy hamulcowej, jeśli ona już jest dłuższy czas i jest zużyta, przede wszystkim rant końcowy tarczy pozwala nam zweryfikować jej stan. Na początek zobaczcie klocki hamulcowe i ta sprężynka blokująca, którą musimy zdjąć, aby dobrać się do całego klocka, ale sama tarcz z przodu jest tu podwójna i wentylowana, więc na pewno jest grubsza niż tylna i chodzi głównie o ten rant. Tak jak mówiłem, wszystkie inne układy, gumowe osłony. Sprawdźcie, czy nigdzie nie ma tam wycieku, jakichś pęknięć tych osłon. No i grubość tarczy.
Powinna być zmierzona na jej całej długości. Mówię o tym więcej w odcinku o wymianie kół. Sprawdźcie w zakładce wideo. U góry wyświetla Wam się link do tego odcinka. Zapraszam Was do oglądania. Jak widzicie, problem tutaj może być duży. Pęknięta tarcza może spowodować, że będziemy mieli problem nie tylko z układem hamulcowym, ale jeśli to się wydarzy na trasie, możemy spowodować wypadek. No i zabieramy się za wymianę naszych klocków. Ja wybrałem klocki firmy Delphi. Nie są to klocki ani najtańsze, ani też najdroższe. Myślę, że pośrednie i takie należy wybrać. Zweryfikujcie sobie oczywiście, co producent podaje na tych klockach. Przede wszystkim chodzi o tą okładzinę, aby ona była z odpowiedniego materiału i nie powodowała piszczenia, co często nieraz słychać na światłach gdzieś podjeżdżając, jak jakiś samochód hamuje i słychać te piszczenie. Charakterystyczne dla klocków przednich w Focusach, C-Maxach, Mondeo są blaszki mocujące. Wchodzą one w cały układ cylinderka, aby lepiej się trzymały, nie powodowały jakiegoś odskakiwania i przy właśnie hamowaniu dobrze odbijały. Na początek oczywiście musimy pozbyć się sprężynki mocującej cały układ kalibra. Następnie wyciągamy zatyczki z tyłu całego układu, które chronią przed dostaniem się jakiegokolwiek brudu do naszych prowadniczek. Prowadniczki tutaj sprawują również funkcję śrub mocujących cały nasz układ, czyli wystarczy odkręcić te dwie śruby z tyłu całego naszego układu i mamy dostęp do naszych klocków. Nie musimy tutaj więcej nic działać. Oczywiście ta sprężynka, jak wcześniej widzieliście, mocująca przed układem. Do odkręcenia prowadniczek, czyli tych śrub mocujących, potrzebny będzie nam bit w formie Torxa, także wcześniej sobie zadbajcie o odpowiedniego Torxa. Jak widzicie, problem z odkręceniem to może być sytuacja standardowa, gdyż często na końcówkach tych prowadniczek dodawany jest klej montażowy na gwint śruby, aby właśnie nie zapobiegał odkręceniu się takiej śruby. No i jeśli poluzowaliśmy już nasze śruby, wtedy możemy spokojnie sobie je odkręcić. Jeśli by to nie pomogło, możemy spsikać WD-40 jakimś innym środkiem penetrującym, ale z tym ostrożnie, ponieważ cały układ naszej tarczy i układ hamulcowy musi być suchy. Czyli jeśli jakimś środkiem natłuszczającym to potraktujemy i zapsikamy, no to później musimy dokładnie to wszystko odtłuścić. Oczywiście po całej naprawie hamulcy taki proces powinien być wykonany, czyli odtłuszczenie całego naszego układu tarczy, żeby nie było tam żadnych niepotrzebnych materiałów, które by powodowały przyleganie brudu, no i dodatkowo też oczywiście poślizg, bo tam musi być, jak wiecie, tarcie, czyli hamulce muszą trzeć o tarczę hamulcową, tak aby prawidłowo hamowały. Po poluzowaniu naszych śrub prowadniczek lekko je wysuńcie, aby zdjąć cały układ kalibra i naszego jarzma. Wszystko musimy ściągnąć, wtedy dopiero będziemy mieli dostęp do naszych klocków hamulcowych. Na początek nie wyciągajcie całych prowadniczek, a dlaczego? Ponieważ one są w gumowej osłonie, która zapobiega osadzaniu się różnego brudu i kurzu. Jeśli wyciągniecie całe te prowadniczki, jakiś brud, kurz by mógł się tam wdostać, no i wtedy będziecie mieli większy problem, aby go stamtąd wyciągnąć, oczyścić, a prowadniczki są tutaj najważniejszym elementem, który powoduje dokładne, dobre odbijanie klocka i muszą się poruszać swobodnie, bez żadnego brudu. Cały układ kalibra naszego jarzma musimy sobie gdzieś zabezpieczyć, aby nie wisiał on na przewodzie hamulcowym elastycznym, żebyśmy go najzwyczajniej nie uszkodzili. Jak widzicie, klocek hamulcowy, który jest przy cylinderku, jest właśnie montowany na te blaszki, czyli wyciągnięcie go może być trochę trudniejsze. Jeśli nie możecie go wyciągnąć, to podważmy jakimś śrubokrętem i powinien on spokojnie wyjść, ponieważ te blaszki mocujące tam się znajdują i jakby go blokują, szczególnie jeśli dawno nie był cały układ nasz sprawdzany, oczyszczany, regenerowany, no to wiadomo, że to może być jakiś powód zapieczenia się i problem wtedy, aby się dostać do całego naszego układu. Na razie odkładamy sobie całość naszego kalibra i zabieramy się za oczyszczenie prowadzeń naszego klocka hamulcowego. Przyłóżcie sobie najlepiej klocek hamulcowy, który macie nowy lub też stary, który był, ale najlepiej ten nowy, aby sprawdzić, jak on przylega, gdzie, w jakie układy on będzie wchodził i jak będzie pracował. Czyli poruszcie go w stronę tarczy i od tarczy. I te elementy, które powodują jego poślizg, jakby przeczyście. I uwaga, nie dodajemy tu żadnych materiałów poślizgowych, żadnych smarowań, niczego. To po prostu musi być oczyszczone z brudu, najlepiej do gołej blachy. Także no, najlepszym sposobem to byłoby ściągnięcie całości układu, przyszlifowanie gdzieś na jakichś szlifierkach wszystkiego do czysta. Oczywiście, jak możecie się domyślać, jak podjedziecie do zakładu mechanicznego, gdzie w ciągu 20 minut macie wymienione całe na wasze klocki, no to wiadomo, że to w ogóle nie jest robione, lekko jest przeczyszczone, może przedmuchane jakimś powietrzem i to jest na tyle. Niestety żadne tutaj szlifowanie, ścieranie właśnie szczotką drucianą tego całego układu nie jest wykonywane, co też powoduje szybkie zapieczenie się czy też blokowanie się klocków w układzie. Jeśli mamy to oczyszczone, to następną czynnością powinno być odkręcenie naszego zbiorniczka z płynem hamulcowym, ponieważ będziemy wciskać tłoczek, więc będzie powodowało to cofnięcie się płynu, aby nie trzeba było tutaj używać odpowietrznika. Możecie oczywiście, prawidłowo powinno się zastosować wężyk na odpowietrznik, aby ten płyn, który cofnie się z powrotem do układu, spłynął swobodnie. Ja tutaj regenerowałem niedawno moje klocki, więc wiem, że ten układ jest czysty, czyli ten płyn nie będzie tam jakoś specjalnie zabrudzony, ale Wy dla pewności warto sobie zastosować taki sposób, aby nie cofać tego zabrudzonego płynu z powrotem do naszego układu, bo przy właśnie cofaniu takiego tłoczka może to się wydostać do naszego układu i powodować jakiś problem. Oczywiście jest to tak minimalna ilość, że w całym układzie nie powinno być żadnego problemu, aczkolwiek no, jeśli to było niewymieniane naprawdę długi czas, to powinniście tak to zrobić. Jeśli dbacie o wasz układ i wszystko tutaj oczyszczacie prawidłowo, to nie powinno też być żadnego problemu, tak jak widzicie to u mnie. Jeśli tłoczek został cofnięty, nie trzeba tutaj go obracać, tak jak z tyłu to się dzieje, wystarczy go wcisnąć, więc nawet bez całego tego układu narzędzi, czyli do cofnięcia tłoczka, powinniście bez problemu to sobie cofnąć poprzez jakiś trzonek drewniany, zaprzeć gdzieś o układ całego kalibra i powinno się to spokojnie cofnąć do środka. Następnie wyciągamy te nasze prowadniczki, czyli śrubki, które odkręcaliśmy z tyłu. Po prostu musimy je oczyścić. Cała powierzchnia wzdłuż tej śrubki powinna być idealnie gładka, bo to właśnie powoduje pracę całego naszego układu. Poruszanie się jego jest zależne właśnie od pracy naszych hamulców, czy one prawidłowo odbijają, prawidłowo dociskają i hamowanie nie ma żadnego problemu. Następnie jeśli już oczyściliśmy, czyli nasza powierzchnia naszej śrubki jest czysta, szklista, oczywiście najlepiej sobie zakupić nowe całe prowadniczki, ale jeśli macie je w odpowiednim stanie, nie powodują one jakiegoś, nie mają jakichś uszkodzeń, to możecie tak jak ja oczyścić je z brudu, przesmarować specjalną pastą do tłoczków i zweryfikować jej pracę, czyli w tej gumowej osłonie powinna ona swobodnie się poruszać, bez żadnych oporów. Jeśli byście widzieli jakieś opory, no to ponówcie z powrotem cały cykl, czyli wyciągnijcie ją, oczyśćcie na nowo, sprawdźcie, czy wewnątrz gumy nie dostały się jakieś zabrudzenia, nie ma tam jakiegoś problemu, no i ponownie wciśnijcie waszą prowadniczkę wraz z pastą do tłoczków. Tutaj jeśli chodzi o ilość, w różnych samochodach różnie to jest podawane. Jeśli chodzi o C-Maxy, Focusy, dwójki, myślę, że tutaj tej ilości nie powinno być zbyt dużo, gdyż cała ta prowadniczka wysuwa się poza gumę i wtedy może ten osad, brud tam przylegać. Jeśli naprawdę dużo tego damy, tej pasty, to ten brud będzie się więcej najzwyczajniej osadzał. Także nie przesadzajmy z tą ilością. W innych układach, jeśli to jest zabezpieczone w całości i ta prowadniczka nie wychodzi poza tą gumę, czyli pracuje w tej gumowej osłonie, bo ma taką membranę do pracy, to wtedy możemy naprawdę tam naładować dużo, sporo tej pasty, niech ona sobie się swobodnie porusza w tej paście, ale tutaj bym zalecał, aby tej pasty nie nakładać za dużo. No i mocujemy nasze klocki i jeszcze zweryfikujmy ich pracę, jak one się poruszają wzdłuż tego prowadzenia, czy nic je nie blokuje, nie ma tam jakiegoś brudu, czy nic się nie dzieje. Jak widzimy, praca w moim układzie jest prawidłowa, nic tam nie przylega, nie brudzi. Jeśli coś by się działo niepożądanego, no to najzwyczajniej oczyśćmy to ponownie, tak aby nic nie blokowało naszego klocka hamulcowego. No i wciskamy nasz klocek do mocowania cylinderka tymi blaszkami. Jeśli nie można wcisnąć, jeśli coś by powodowało jakiś problem, dognijmy te blaszki, które są na końcówce klocka z tyłu jego układu, aby swobodnie wchodziły. Oczywiście nie za bardzo, gdyż one muszą tam się zaklinować, więc nie dociskajmy ich jakoś mocno specjalnie, żeby one były tam luźne, bo muszą one być dobrze dociśnięte i zablokowane jakby w tym całym układzie cylinderka, aby powodowały dobre odbijanie całego układu hamulca. Jeśli klocek jest wciśnięty na miejsce, to możemy go montować. Uważajcie tutaj ostrożnie z naszym przewodem elastycznym, abyście nic nie uszkodzili, bo on jest tutaj najważniejszym elementem, jeśli pracujemy właśnie w ten sposób, czyli wymieniamy tylko klocek bez demontażu naszego układu, bez odpowietrzania odpowietrznikiem i zlewania części tego płynu, który by się cofnął, no to musicie tutaj zachować wtedy szczególną ostrożność, aby tego układu żadnego nie uszkodzić i zrobić to w ten sposób, tak jak i u mnie to wygląda, czyli Po prostu wymiana klocków, oczyszczenie prowadnic, nasmarowanie tłoczków, no i dokręcenie całego układu. Wtedy nie powinno być problemu i czas tej wymiany takiej naprawy nie powinien zająć zbyt długo, a macie wymienione klocki, macie przesmarowany cały układ, jakby jest to wstępna regeneracja naszego jarzma i układu hamulcowego, co powoduje polepszenie jego pracy. Ja zweryfikowałem to na stacji diagnostycznej i rzeczywiście układ taki dobrze przesmarowany powoduje polepszenie całego hamowania, gdyż klocek prawidłowo dociska do tarczy całą powierzchnią, a jeśli któraś z prowadniczek by powodowało blokowanie się, to dopiero mocniejsze wciśnięcie pedału hamulca powoduje, że ten układ prawidłowo dolega, a takie lżejsze hamowanie powoduje, że klocek dociska tylko jakąś częścią powierzchni, no i tym bardziej zużywa się w tym miejscu bardziej, tarcza też nierówno zaczyna pracować, no i powoduje to degradację naszego całego układu i musimy wtedy wymieniać i tarcze, i klocki na nowo i regenerować nasz cały układ. Na koniec, po dokręceniu naszych prowadniczek, jaką siłą tutaj dokręcać, to z reguły dokręcamy na tyle, ile możemy i jeszcze jakby ciut. Nie trzeba tutaj dynamometrycznego klucza, co pamiętajcie, warto przesmarować końcówkę gwintu prowadniczek klejem do śrub, do gwintów. No i na koniec oczywiście sprężynka mocująca całość naszego układu. I uwaga, po zamocowaniu wszystkiego i dokręceniu już wszystkich śrub, po pierwszym hamowaniu lub też zanim jeszcze wyjedziecie, naciśnijcie kilkakrotnie pedał hamulca, aby sprawdzić jego działanie, jak to wszystko działa, czy jest prawidłowo, bo może on chwilowo się zapaść do podłogi, gdyż no, nasz układ będzie najzwyczajniej inaczej pracował. Po oczyszczeniu wszystkiego musimy naszą tarczę odtłuścić jakimś środkiem odtłuszczającym, specjalnym do hamulcy lub też inny środek odtłuszczający, czyli który oczyści wszystko, co tutaj było dotknięte jakimś smarem, bo zawsze jakieś zabrudzenia mogą się dostać na naszą tarczę, więc odtłuśćcie to sobie wszystko, aby nie było żadnego problemu z hamowaniem, aby cały układ pracował prawidłowo. Jeśli mamy taką czynność wykonaną, zadbajcie też o powierzchnię przylegającą naszej felgi do całego naszego układu, bo to też jest dosyć czynność istotna, aby równo nasza felga przylegała.
Do naszej piasty i całości naszego koła. Sprawdźcie, czy znajdują się na feldze odważniki. Jeśli chodzi o felgę aluminiową, są to takie klocuszki, które są wewnątrz felgi. Jeśli na zwykłej stalowej, będą one na zewnętrznej stronie. Sprawdźcie, czy któryś nie odpadł. Będzie to widać po prostu po bielszym miejscu, że coś tam się znajdowało na feldze, a tego właśnie nie ma. Jeśli wszystko zweryfikowaliście prawidłowo i cały układ wygląda oczywiście odpowiednio zostało wszystko oczyszczone, możemy zabierać się za dokręcanie koła, sprawdzenie naszego całego układu. I pamiętajcie, tak jak mówiłem na początku, aby przed jeszcze odkręceniem koła podeprzeć nasz samochód jeszcze czymś zabezpieczającym. Jeśli nie mamy tego, to po odkręceniu naszego koła wyrzucamy je pod samochód, tak aby nic złego się nie stało, bo sam podnośnik samochodowy nie jest na tyle bezpiecznym narzędziem, aby zapewniał nam 100% bezpieczeństwa naszego samochodu, jeśli tym bardziej gdzieś kładziemy się pod samochód i wykonujemy jakieś inne naprawy. No i na koniec dokręcamy nasze śruby. Powinniśmy to wykonać na skos, czyli na przeciwległe śruby naprzemiennie. Jaki tutaj moment? Jeśli Was to bardziej interesuje, to zapraszam do odcinka o wymianie kół. Macie go w zakładce wideo, tam wszystko omawiam odnośnie właśnie tarcz hamulcowych, jak je zweryfikować, jak sprawdzić. Wszystko jest dokładnie omówione, także zapraszam Was do zakładki wideo. No i na koniec dokręcamy nasz zbiorniczek wyrównawczy z płynem hamulcowym. No i możemy zabierać się do jazdy i testowania hamulcy.
I na koniec szybkie podsumowanie całej naszej naprawy. Przede wszystkim czas wykonania takiej naprawy to około 2 godzin i jest to naprawdę z zapasem, na spokojnie, bez tutaj nawet specjalnych umiejętności, nawet jeśli tego nie wykonywaliście nigdy wcześniej, spokojnie te 2 godziny, myślę, wystarczą, aby taką naprawę wykonać. Nawet jeśli te śruby są jakoś zapieczone, to ten czas na odpieczenie jej, tak jak wspomniałem, WD-40 tutaj może za dużo nie używajmy, ponieważ później musimy odtłuszczać te nasze tarcze, aby żadnego tam zatłuszczenia się nie pojawiło. Z wiadomych powodów tam musi być po prostu tarcie, a nie poślizg, bo to są hamulce. Ale nie przedłużając, tak jak mówiłem, no czas pracy wykonania takiej naprawy to około 2 godzin. Co jeszcze potrzebujemy, to oczywiście klocki hamulcowe. Przydadzą się tu odpowiednie narzędzia, których zestaw możecie kupić za nieduże pieniądze. Specjalna pasta do cylinderków, tłoczków hamulcowych. Wskazany jest również klej do śrub, aby na końcówkach śrub posmarować, aby nie było niebezpieczeństwa w razie odkręcenia się takiej śruby. No i oczywiście najważniejsza kwestia, Wasze chęci. Czyli tak jak mówiłem, przede wszystkim chęci tutaj są najważniejsze, aby wykonywać takie naprawy samodzielnie. Zachęcam Was przede wszystkim do wykonywania samodzielnie takich napraw, co Wam daje pewność, że zostało to wykonane prawidłowo, poprawnie. Wiecie, że będziecie mogli się poruszać bezpiecznie, że wykonaliście to tak, jak się należy. Oczywiście zawsze podeprzyjcie swoją naprawę specjalistycznymi poradnikami, nie tylko takimi na YouTubie czy tam Facebooku, na jakichś różnych grupach, ale naprawdę książkami, które mówią o tym, jak to wykonać, gdyż nie zawsze osoba, która Wam pokazuje to po drugiej stronie ekranu, nigdy nie macie pewności, że ona mówi prawdę. Tak samo również i ja jestem również samoukiem, także nie wszystko, co wykonuję, może być prawidłowe. Staram się podpierać oczywiście to różnymi właśnie książkami motoryzacyjnymi, w których jest to pokazane prawidłowo poprzez producenta lub też książkami z obsługi danego samochodu, danego modelu. Różnie to wygląda w każdym typie pojazdu. Także podeprzyjcie swoją naprawę właśnie takimi książkami, różnymi poradnikami w formie właśnie opisowej przez producenta lub też przez odpowiednie firmy, które się tym zajmują profesjonalnie, abyście nie mieli jakichś kłopotów, że ktoś Wam pokazał i zobaczyliście na jakimś filmiku, że tak to powinno być zrobione, a u Was jest na przykład inny układ, inaczej to wygląda. No i niestety będziecie w kropce, będziecie musieli dodatkowe pieniądze wydać jeszcze na mechanika, bo coś poszło nie tak. Dlatego sprawdźcie to sobie jeszcze przed wykonaniem takiej naprawy, aby nie było niespodzianek. Jeśli Wam się podobało, oczywiście pozostawcie łapki w górę, u dołu ekranu znajdziecie przycisk subskrypcji, naciśnijcie go, a będziecie na bieżąco z kolejnymi odcinkami. W zakładce wideo również zapraszam Was do obejrzenia innych odcinków z cyklu właśnie napraw samochodowych. Tam wszystko znajdziecie, co Was będzie interesowało. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!